Cześć, nazywam się Ksawery Kargul i zapraszam Cię na mój kurs. Na pewno irytują Cię długo wczytujące się strony. Pomyśl więc o użytkownikach, którzy wchodząc na Twoją stronę mogą odczuwać dokładnie to samo. Jeśli Twoja strona jest słabo zoptymalizowana, jeśli wczytuje się długo, to po prostu tych użytkowników będziesz tracił. Nie mówiąc już o tym, że kiepska optymalizacja ma fatalny wpływ na pozycję w Google. Dlatego z moim kursem dowiesz się, jak poprawnie zoptymalizować stronę, jak drastycznie przyspieszyć jej czas wczytywania i przede wszystkim jak sprawić, żeby wizyta na stronie była dla użytkowników przyjemnością. Dzięki temu będziesz miał szansę na znaczne zwiększenie ruchu na swoich stronach i przede wszystkim będziesz mógł osiągnąć wyższą pozycję na liście wyników wyszukiwania. Musisz wiedzieć o tym, że takie tradycyjne metody pozycjonowania w wyszukiwarce nie mają już większego znaczenia. Dziś liczą się dwie rzeczy: treść strony oraz szybkość jej działania. I to właśnie na tej szybkości skupimy się w kursie. Pokażę Ci liczne praktyczne techniki optymalizacji, pokażę Ci, jak poprawić tak zwaną dostępność strony oraz jak zadbać o to, żeby lepiej współpracowała z wyszukiwarką Google. Zapraszam Cię więc jeszcze raz na kurs, który nauczy Cię praktycznej optymalizacji stron internetowych.